Dobry wieczór Państwu, witamy na konferencji prasowej po meczu dwudziestej drugiej kolejki Fortuna pierwszej Ligi G K S Tychy Arka Gdynia. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gości jeden do zera. Razem z nami trener zwycięskiego zespołu Wojciech Łobodziński, którego poproszę o pomeczowy komentarz.
Dobry wieczór Państwu. No, intensywny wieczór, tak bym powiedział. Bardzo trudny mecz z bardzo dobrym przeciwnikiem. Wyrównany mecz, jeżeli chodzi o posiadanie piłki, o taką, takie bieganie, taką fizykę, bo był to fizyczny, mocny mecz, czego się spodziewaliśmy. Natomiast sytuacji bramkowych mieliśmy na pewno, na pewno więcej. W pierwszej połowie mieliśmy trochę problem z opanowaniem środka pola, gdzie, gdzie Tyszanie grali naprawdę nieźle w piłkę i, i spodziewaliśmy się więcej dośrodkowań i, i to nas trochę zgubiło w pierwszej połowie. Zrobiliśmy lekką korektę i dzięki temu mieliśmy szansę wyprowadzać kontry, po których powinniśmy zdobyć kolejne bramki. Szacunek dla drużyny, bo heroiczna walka czasami z trzema, czterema wielkimi, wielkimi, przepraszam, wysokimi zawodnikami może często się zdarzyć jakąś przypadkową sytuacją, a takiej, a takiej nie było. Także dziękuję swoim chłopakom, gospodarzom życzę powodzenia. Dziękuję.
Dobry wieczór wszystkim. No, myślę, że no przede wszystkim jesteśmy trochę smutni po tym meczu, bo, no bo nie mamy żadnych punktów. Graliśmy u siebie, graliśmy oczywiście z dobrym zespołem, a teraz z zespołem na pewno, który był w naszym zasięgu. No i tak z perspektywy meczu, no sporo się działo w tym meczu, było dużo sytuacji, natomiast wydaje mi się, że przeciwnik przede wszystkim był bardziej konkretny w sytuacjach podbramkowych. W mojej ocenie pierwsza połowa, jeżeli chodzi o nas, całkiem niezła. Dużo, dużo, dużo gry, dużo posiadania piłki, natomiast mało takich troszeczkę konkretów. No i tutaj mam takie trochę zastrzeżenia do gry zawodników, bo ja sobie troszeczkę inaczej ten mecz wyobrażałem. Wyobrażałem sobie właśnie więcej agresji, więcej walki, więcej takiego poświęcenia, mniej kalkulowania. Wychodziło na to, że, że chcieliśmy momentami wejść do bramki z piłką. Wiedzieliśmy też, że zespół Arki <clears throat> w swoich statystykach najwięcej bramek ma straconych z uderzeń z dystansu, no ale tych uderzeń z dystansu było mało. Druga rzecz, w tej fazie gry było bardzo mało dośrodkowań. Można też trochę usprawiedliwić to, że, że Daniel Rumin ostatnio mniej grał na dziewiątce, tylko częściej na dziesiątce, schodził nam na tą pozycję numer dziesięć i nie było za dużo zawodników w polu karnym. I może przez to, no ale ogólnie nasze wahadła tutaj za mało tych dośrodkowań da, dawały w, w tej fazie gry. Natomiast w drugiej połowie, no od straconej bramki Tak można powiedzieć, no stały fragment gry, tak, taka bramka z niczego. Przestrzegaliśmy przed tym, że, że Czubak to jest zawodnik, który bardzo dobrze gra w powietrzu, bardzo dobrze głową, że musi tutaj być pilnowany w każdym momencie, natomiast no, <clears throat> raz został nieupilnowany, no i niestety zamienił to na gola. No i potem co? No potem Arka oczywiście skupiła się przede wszystkim na dobrej grze w obronie i kontratakach. My próbowaliśmy jeszcze ratować to wszystko zmianami, zmianem, zmianami personalnymi. Wchodzili świeżi nowi zawodnicy, była też zmiana ustawienia, końcówkę zagraliśmy na końcówkę zagraliśmy już na ustawienie cztery cztery dwa, bo wszedł na boisko jeszcze Stangret, Śpiączka. No i tak w sumie sytuacji nie było dużo, natomiast no, też była kontrowersja i, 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 i ciężko powiedzieć, e, dlaczego nie była warowana, tak, bo, bo w naszej ocenie mógł być tam kontakt i, i niestety, no, tak jak i w pierwszym meczu, gdzie, gdzie sędzia nawet do waru nie podbiegł i gdzie był według nas karny, w drugim meczu tutaj też na, rozmawiałem przed chwilą z Bartoszem, powiedział, że, że został potrącony przez, przez jednego z zawodników Arki. No niestety to była dziewięćdziesiąta minuta, myślę, że jeżeli by to był rzut karny, to mecz by zakończył się remisem, no ale tak się nie stało. Ciężko powiedzieć dlaczego, no będziemy tą sytuację analizować. Ja dziękuję swoim piłkarzom, kibicom za, za doping. Po raz kolejny nam trochę tak <laughs> nie wyszło to atakowanie fotelu lidera, ale myślę, że i tak jesteśmy optymistycznie nastawieni. Są kolejne mecze, jeszcze liga będzie bardzo długa, będzie dużo punktów do zdobycia i, i może dzisiaj się nie cieszymy, ale, ale na pewno zrobimy wszystko, żebyśmy w kolejnych meczach no, punktowali. Na razie mamy trochę takie wahania formy, że jak zagramy jeden mecz fantastycznie, to drugi mecz słabiej i, i tak na razie w tej <clears throat> rundzie wiosennej jest. No i też jeszcze jedną rzecz, którą mogę powiedzieć, to no nie potrafimy remisować, tak? No to też jest, jeżeli nie da się wygrać, to trzeba umieć zremisować, a my gramy albo pełną stawkę, albo po prostu przegrywamy. Także tutaj też jeszcze takie myślenie taktyczne trochę dochodzi do, do, przede wszystkim do poprawy. Tyle z mojej strony, dziękuję bardzo.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.